Siemaneczko, to ja, Slendi12, inaczej Slendi Games Motel, ale dobra. Dzisiaj będzie taki odcinek o farmingu, ale za chwilę. To jest ostatni odcinek na moim kanale. W tym może powrócę niedługo na YouTube, ale znaczy na ten stary typu kanał. Powrócę kiedyś. Może powrócę na, w połowie października. Albo... Pod koniec roku to jeszcze zobaczę, i nowy kanał. Mówiłem coś o nowym kanale, więc powiem wam, że prawdziwa data już wam powiem. Wejdziemy w kalendarz, bo tak kalendarz czwartek dzisiaj jest, nie? I chciałbym, żeby ta premiera, bo miałem, żeby to przypadło co nie, ale to poniedziałek, więc przypadnie tutaj premiera nowego kanału 22 sierpnia, nie no żartuję 15. Bo muszę go jeszcze ulepszyć, co nie. Jakieś święto będzie akurat. No, 15 już jest premiera nowego kanału, więc eee, może podam Wam link jeszcze, jak będę ten eee, albo nagram odcinek taki słaby jakiś tam i no może jeszcze nagram odcinek na tym kanale, Dobra, poprawę się jąkam, bo coś jest pierwsza w podu drugiej, a ja rano muszę stać. Dobra. Dzisiaj jest tematyka o Farmingu 21 i o 22, bo Farminga 21 nie będzie. wiecie dlaczego. Oglądałem ostatnio, znaczy to było na początku roku tego 2020, jeszcze jak nie było tego korony i te inne te wirusów. A, bieźcie maski do sklepu i dbajcie o bezpieczeństwo bez kitu wam mówię dbajcie o bezpieczeństwo nigdy tak nie mówiłem ale wam teraz mówię dbajcie o, bezpie... o bezpieczeństwo bo ten wirus jest niebezpieczny to jest taka moja drobnostka i moja informacja dla was a teraz do farminga farminga w tym roku nie będzie bo chcą rozwijać dziewiętnastkę tak oglądam ostatnio filmiku czy to jest prawda? Nie wiadomo, ale... Co bym chciał, żeby było w przyszłych farmingach. Pierwsze, rozwijanie własnego psa. W farmingu 19 dodali psa, który jest duży. Znaczy nie jest duży. jest taki nie. No, jak to gra farminga to gra. I coś wam powiem. Chcę, żeby ten pies, żeby jak się go kupuje... O, żebyśmy chodzili do sklepu i sobie kupowali te rzeczy, ale to za chwilę. Chciałbym, że jak się by kupiła psa to takiego małego szczeniaka i żeby było go karmić i on przez te lata by rus rósł, rósł, rósł i by był duży. I żeby pilnował domu i takie duperele, co nie? Więc to jest moja pierwsza rzecz co bym chciał w farmingu. Druga rzecz. Chciałbym, żeby w farmingu była pory roku i rok. Że teraz na przykład jakby w farmingu 19 się dodali pory roku i rok. No, że jest 2019, 2020. album, żeby te roki leciały. Co to? Sorry, coś tu nade mną lata. I żeby była lepsze pogoda, żeby lud był, żeby ta grafika jeszcze była lepsza. O, żeby kałuże też były, takie duperele. To jest moja druga drobnostka. Druga, trzecia drobnostka taka, no to krótka lista dla mnie, znaczy dla was i piszcie w komentarzach co byście wy chcieli w farmingu 22, czy 20, nie wiem, czy 21 wyjdzie, ale myślę, że 22 wyjdzie. Drugie to budowanie domów. Że na przykład jak włączamy grę jest zacznie od zera. Jest, jest takie coś w farmingu, jest. To, że budujemy po kafelce dom. I to by było fajne nawet. I ostatnie dwie rzeczy. Żeby lepsze to gra, grafika, jest bardzo ładna w farmingu 19, ale chciałbym, żeby ta grafika, żeby tą glebę zmienili. Żeby błoto było takie jak na żywo, że jak się jedzie to te błoto, żeby te koła... Wiecie się blokowały trudno żeby wyjechać o to by było fajne. To by było zawaliste. I żeby kałuże żeby, żeby się wjechać na tą kałuże żeby samochód się broił tak woda ta, no plaskała na drugą i na czwartą na stronę to by było fajne ostatnia rzecz. Takie życie żeby było że jak. Wchodzimy do gry i już mamy samochód, to żebyśmy mieli Nie pasek życia, ale żebyśmy mieli Głód Żebyśmy mogli jeździć, na jeździć, jeść Pić, no takie duperele, to by było też fajne Czy ze mną się zgadzacie, czy nie Ale takie coś by było fajne, to jest taka krótka lista Ode mnie do farminga I coś wam powiem, zmęczony jest tam wiecie rano, muszę wstać. I to jest ostatni filmik na moim kanale, więc pozdrawiam Was fanów, pozdrawiam wszystkich i co wy byście chcieli mieć na farmingu tam 22. No, 22. Nie wiem jaki wyjdzie farming, ale jak będę coś wiedział, to wiadomo, że nagram. Może jeszcze kanał będzie istn... znaczy będzie istniał, ale nie będę nic nagrywał. Może jak będę wiedział więcej newsów o farmingu, to może coś tam nagram jeszcze dla Was, ale na razie tylko tyle wiem, że w tym roku farming nie powstanie. A czy to się spełni nie wiem. Więc ja wam dziękuję, że wspieracie mnie na tym kanale, chociaż jest słaby, mało nagrywam, ale wiecie. Nie mam czasu, trochę chodzę do pracy, wiecie, dorobić. Mam komputer, który się popsuł. No, ale dobra, mniejsza z tym. Więc łapkujcie, subskrybujcie i pamiętajcie, jak idziecie do sklepu, to bierzcie maskę. I zawsze desyn... no, żebyście ręce sobie myli jakimś mydłem takim od bakterii, żeby zabijało. Pamiętajcie. Bajcie o własne zdrowie. Więc to tylko dla Was, taka odrobnostka o tym wirusie. I uważajcie. Ja dziękuję. Widzimy się już na nowym kanale. 13. Da, no 13 to będzie sobota, jak się nie jest teraz. Nie, 15. 15 sierpnia. Ja dziękuję. I papa, i dobranoc, bo to pierwsza w nocy